Ostatnio wydarzyła się bardzo smutna rzecz, moi drodzy, na Matrunerowicach. Muszę wam coś pokazać. Ostatnio oswajałem kotki, oswajałem swoje koty, które chciałem po prostu, żeby tutaj były, odstraszały wszystkie creepery. I moi drodzy, stało się coś strasznego. Nie wiem, jakiś creeper ze szkieletem, który strzelał z łuku, po prostu wziął i po prostu, nie wiem, jakoś uaktywnił tego creepera i on wybuchł. Nie wiem, ja nie wiem, jak to jest możliwe. Na pewno dałbym radę uciec. Ale słuchajcie, w ogóle jest problem, bo te koty tutaj mi uciekają wszystkie. Tego już oswoiłem. Ale zobaczcie, tutaj będzie mur, tutaj wyznaczyłem sobie mur. I moi drodzy, macie na to, by zostawić pod tym odcinkiem 12 tysięcy łapek w górę. Zostawcie tutaj jak najszybciej, macie na to 3 sekundy. 3, 2, 1. No, moi drodzy, jeśli wam się udało, jesteście ziomeczkami najlepszymi, najsłodszymi na świecie, więc moi drodzy, łapiemy koty. Patrzcie, one uciekają i nie wiem dlaczego idę w tamtą stronę. Może one po prostu chcą iść tam do tego, do swojej wioski. Nie wiem, patrzcie, tu kolejny i tam. Muszę wam to pokazać, ile tych kotów tutaj łazi. Ajajaj, zobacz, tam gdzieś był, no nie wiem, dobra, trzeba będzie je po prostu jakoś pooswajać i przyprowadzić do wioski. Ale słuchajcie, zobaczcie na to. Tutaj Puszek i Marcysia. RIP. Moi drodzy, wpiszcie w komentarzach RIP, Puszek i Marcysia. Głupi creeper, teraz mi smutno, patrzę tutaj co się stało, jakiś uschnięty krzak się zrobił. Dobra, wywalmy to i postawimy świeżutkie kwiatki, bo naprawdę, naprawdę ostatnio to ta akcja mnie tak wkurzyła, że szok. Normalnie nie tak mi było smutno. Nie, no normalnie cały po prostu powrót do domu to był coś strasznego, tak mi smutno było, nie wiem. Dobrze, moi drodzy, to teraz tak, idziemy do domku, albo dobra, pokażę wam, co jeszcze się tutaj zmieniło. No, w ogóle ten wiatrak tak mi się podoba, ten wiatrak tak mi daje klimat. O, ktoś, co? Co? Widzieliście? Kto? Kto to, Kati? Ej, czekaj, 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 ja mam potki na niewidzialność. Ej, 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 to jest dobra sprawa. Bierzemy potki na niewidzialność, musimy... Okej. Dobra, zróbmy to. Weźmiemy Enderperłę. Weźmiemy na pewno Enderperłę. Weźmy 3 miksturki. Myślę, że mi wystarczą. One są po 8 minut, więc spoko. Dobra, musimy się napić i zobaczymy, co Kati tutaj robi. W ogóle jak ona mnie znalazła. Jak ona znalazła tutaj matrunerowice. Tego to ja nie mam pojęcia. Tego nie mam pojęcia, ale zobaczcie, jesteśmy niewidzialni, więc jest spoko. Dobra, kotki sobie tutaj stoją. Patrzcie, ona tam gdzieś chodzi przy tym, przy... Tam była bobodziarka wcześniej. O, zagląda mi do skrzynek. No nie, ładnie, Kati. Patrz, dobra, ciekawe, co ona tutaj robi. Patrzcie, pobiegła do salonu. Ej, dobra, do salonu, do baru. Okej, co? Ona ziemniaki im daje?
Ostro, to ona będzie chciała, żeby oni się tutaj rozmnażali, czy co? Kati. No, patrzcie, nawet golem tu przyszedł, bo jest ciekawy, co tutaj się dzieje, patrzcie. Oni chyba kobiety nie widzieli tutaj, patrz. Co jest? Ej, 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 panowie, spokojnie. To jest tylko moja kumpela z Wojanowic, ej. Dobra. Patrzcie, Kati coś tutaj kombinuje. Co, czy ona chce ich wyrzucić stąd? Nie mam pojęcia, dobra, mam 7 minut miksturki, więc nie jest źle. Dobra, się schowam tutaj, żeby mnie nie widziała. Słuchajcie, a zrobimy taki myk. A nie, nie mam tych krzaków, dobra. O, co? Ona do kubków wkłada kwiaty, patrzcie. No dobra, w sumie to jest doniczka, tylko miało wyglądać jak kubek, ale okej. Dobra, bo tutaj jest nawet... O nie, patrzcie, ona uderzyła go! Co ci zrobił, Kati? Co ci... O nie, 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 nie. Dobra, Kati widzę tu ewidentnie bardzo chce nam... O nie, to jak ja teraz wyjdę stąd? Jak ja stąd wyjdę? Dobra, muszę tak zrobić. Okej, co ona idzie? Na górę, na górę, patrzcie, tam jest jeszcze więcej wieśniaków. No i sprawdźmy, co ona tutaj będzie kombinowała, patrz. Wow, dobra, ona coś robi na zewnątrz. Ty, co ona tutaj kombinuje? Patrzcie, wbiła tutaj na balkon i się chce podsadzić chyba koblem na górę. Co ona będzie robiła? Dobra, musimy chwileczkę popatrzeć, co ona tu kombinuje. Kati, co ty kombinujesz? Koleżanko, droga. Okej, patrzcie, ona tutaj weszła na górę i... Czy ona chce zabrać mój napis salon? Saloon? Nie, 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 nie możemy do tego dopuścić. Halo, wbijamy na górę, słuchajcie, wbijemy na górę, będziemy z góry lepiej widzieli, więc szybko, szybko muszę tutaj się jak najszybciej udać. I moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę, napiszcie mi, jak to jest możliwe, że Kati tutaj trafiła. O, co ona robi, patrz. S, A mi zabrała i O. Okej, czyli tutaj naprawdę dzieje się grubo. Okej, za nisko postawiła, musi wyżej troszkę. Dobra, O, jest. Patrzcie, O zamieniła i co to wyszło? Soloan, Soloan. <laughs> O, nie, jeszcze S chce mi zabrać? Niedobrze. Patrzcie, co ona tu kombinuje. Dobra, i jeszcze Oloan. Okej, dobra, ona tutaj zrobiła, że Oloan mamy. Oloa? Oloas. I co? N? Noloas. <laughs> O nie, Saolon. Dobra, salon. Dobra, ale od drugiej strony, patrzcie. S, A, O, L, on, salon. Dobra, może być, niech to będzie salon. Może nawet zostawię, bo mi się w sumie spodobało. Czekajcie, co ona kombinuje dalej? Okej, ona zeszła na dół, rozwaliła tego kobla, czyli nie chce po sobie zostawiać znaku. Ale jak to nie chce? Przecież Soloan jest. <laughs> Noloas, Noloas, dobra, niech będzie Noloas. I gdzie ona poszła? Na górę z powrotem? Czy ona coś tu kombinuje? Patrzcie, obrazy stawia! Ej, no to spoko, bo w sumie tutaj jest tak pusto, no to chociaż trochę obrazów będzie więcej, to okej, nie możemy jej tu przeszkadzać, bo musimy zobaczyć, co to ona ma za plan.
W ogóle, o, najsik, ej, od razu lepiej, patrzcie, Witherów jeszcze tutaj postawiła. Tu jakiś piec z ręką, tutaj jakieś kurcze taekwondo, czy coś w tym stylu. Tu jaką czachę namalowała, no nieźle. Dobra, ciekawe, czy ona umie malować, że tak... O nie, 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 prawie w nią wszedłem tutaj, Boże. Nie, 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 nie możemy do niej podchodzić, bo zobaczy jeszcze te bąbelki, kurczę. Dobra, szybko, szybko, szybko. Dobra, ciekawy jaki będzie efekt tego wszystkiego. O nie, jeszcze spadłem? Dobra. Zajrzyjmy. Ej, tu naprawdę będzie mnóstwo obrazów. Spoko, mi się podoba. Może tak zostać, bo tutaj miał być hotel czy coś takiego, ale tutaj mnóstwo jest tych villagerów, którzy nie chcą w ogóle wychodzić z tego hotelu, więc trzeba coś zrobić z tym porządek. Dobra, weszła do kolejnego domku i patrzcie, czy tutaj też będą obrazy? Okej, na razie są doniczki. I z czym te doniczki? To jest paproć, dobra, z paprotką, okej. Dobra, mi się podoba. Dobra, staniemy zaraz koło tego obrazu. Dobra, okej. Duży obraz powstał chyba. Dobra. Ej, okej. Całkiem spoko to wygląda. O nie, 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 wychodzimy, bo ona tutaj stawia obrazy. Ciekawe jakie. Co się dzieje? Kurczę, ile tu obrazów teraz będziemy mieli. Nieźle, nieźle, nieźle się tutaj dzieje, powiem wam szczerze. Dobra, 2,5 minuty, więc za 2,5 minuty będziemy musieli się napić naszego specjalnej miksturki. Ale ciekawe, czy ona w ogóle wie, że jestem na serwerze. Patrzcie, ona tutaj chodzi sobie na spokojnie. Idzie do moich koni, dobra, idzie do koni i co te konie tutaj będą miały za prezent od niej? Może jakieś sianko nowe, czy nakarmi ich może? O, tak, dobra. Co ona? Siodło daje. Nie wie, że trzeba go oswoić po prostu, klikając na niego prawym przyciskiem. I wtedy on tak jakby, o, wsiada się na niego i się próbuje... Co nie... Ej, tu koty są. Patrzcie, mały! Mały kotek! Ale słodziak! No, jejku, najsłodsza istota na świecie. Ej, ciekawe. Ej, chodźcie go weźmiemy na smycz i pokażemy dla Kati. Albo Kati może zauważy. Ciekawe, czy tego kotka zauważy. Patrz, jaki mały słodziak, jaki bobokotek. Dobra, Kati dalej walczy z tymi końmi. Ciekawa, jaka będzie jej reakcja. <gasps> Patrzcie, oswoiła mojego konia! O, lol. Dobra, dobra. Patrzcie, i teraz może już jeździć, patrzcie, ona chce tutaj pojeździć. Tylko ciekawe, czy zobaczy kotka małego. O, tutaj był ten kotek, przebiegła. O, jeździ tutaj, patrzcie. Dobra, okej, zeszła. O, patrzcie, te koty za mną lecą. Nie, nie łaźcie za mną, koty. Patrzcie, daję im jedzenie, patrzcie, mały kotek się... Patrzcie, zobaczymy, zrobimy tak, by ona myślała, że do niej podchodzą. Okej, teraz usiądą sobie, patrzcie przy niej. I ten mały kotek też. Nie, on jest w tym.
O, daję mu jeść! Dobra, szybko muszę się napić, słuchajcie, niewidki, bo żeby być niewidzialnym tutaj, nie? Żeby nikt nie wiedział, że ja tutaj kombinuję coś, kurczę. Kati, co ona, jak ona się w ogóle tutaj dostała? Może wiecie coś na ten temat? Ciekawe, czy ja mogę na tego konia wziąć, sobie siąść i pojedziemy. Dobra, bo ona będzie chciała mi go zabrać. Dobra, zabrałem jej konia, patrzcie, koń uciekł jej. Okej. Patrzcie, ciekawe jaka będzie jej reakcja, jak koń będzie sam jeździł. Okej. Uuu. Dobra, uciekam stąd, uciekam stąd. Dobrze. Weźmy tego konia, bo ona będzie chciała mi go zabrać. Dobra, szybko, szybko uciekamy nim i musimy go schować, bo jeśli mi go zabierze, to nie mogę do tego dopuścić. Przecież jestem kowbojem, muszę pilnować tutaj konie. Dobra, będzie tutaj konik, okej. Więc ja wracam zobaczyć, co ona tutaj będzie robiła. I tyle, okej. Gdzie ona jest? Dalej przy tych koniach. Dobra, musimy sobie zjeść pieczonego dorsza. Ostatnio dużo wędkowałem, żeby mieć oczywiście mnóstwo kotów. I... Okej. O nie, szala ta. Palionowa szala ta. Gdzie to jest ta wsza? Wsza. Dobra. Nad nią lata. O kurczę, ona karmi mojego kota, patrzcie. Ło, nie, urósł! Co on urósł? Jak to możliwe? Patrzcie, ten kot urósł, specjalnie to zrobiła. Karmiła mojego kota, on utył. Teraz jest gruby. No nie. Dobra, to słuchajcie, musimy tak, bo ona tutaj walczy z tym sza, może... Nie wiem. Okej, ale dostał prosto w tyłek. Nieźle, nieźle, okej. I co teraz w tym momencie? Gdzie ona pobiegła? Dobra, ucieka stąd, ucieka. Gdzieś pobiegła w stronę mojego takiego tego zakamarka. Może ona tam szuka, nie wiem, chce spać czy coś, bo jest noc, żeby te sza poznikały. Dobra, grzebie po... Co tutaj robi villager? Tutaj nie macie wstępu! Villagerzy, tu nie macie wstępu. O kurczę, patrzcie, co wzięła? Strzały ode mnie wzięła. O nie! No dawaj strzały! Ale dobra, to tylko stak tam, więc luźno. Ja i tak mam ich dużo. Ciekawe, co ona dalej będzie robiła. A, bo ona chce rozwalić tego sza. W ogóle jak ten sza wygląda z tymi oczami takimi zielonymi. Przerażające jest to, powiem wam szczerze. Patrzcie, ile jak ona tutaj strzela, nie może trafić w niego. No co jest? O nie, ale masz cela, jak? Możecie dokończyć, jeśli chcecie, to w komentarzach możecie napisać coś ciekawego. Kati ma cela, jak? <laughs> Nie no, żartuję. Kati trafi zaraz. <laughs> Ona próbuje non stop, patrzcie, nie może trafić. Patrz. Dobra, bo ten sza naprawdę jest ciężkim zawodnikiem, żeby go trafić. Dobra, nic w łapce nie mam, więc jest git. Mam 5 minut jeszcze, żeby tutaj biegać, ale mamy jeszcze na ewentualność jeszcze jedną potkę. Dobra, co ona jeszcze tutaj wykombinuje? Patrzcie. Biegnie... Nie, ona znajdzie konia, tutaj jest koń schowany. Okej, dobra. Dobra, nie, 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 musimy tego konia zabrać, ale zobaczymy, co ona tutaj napisze. Może go po prostu weźmiemy, zapunkrujemy, żeby ona tutaj nie zauważyła go. O, dobra. Może nawet snopkiem siana, żeby nie było, że tutaj jest koń. Okej, ukryliśmy go. Dobrze. O, co to jest?
L. Nie mówcie, że ona pisze Eldorado. Nie mówcie. E. L. Eldorado będzie na bank. Nie mówcie. Eldorado. Czy Ello napiszę? Zobaczymy, zaraz się okaże wszystko. L. Okej, to co to za literka będzie? Czy to jest O czy D? Nie, L. L. O. Czy to jest O? Dobra. To jest chyba O, czyli napisała po prostu różowym szkłem Elo. Okej, czyli się z nami wita. Ciekawe, ciekawa sprawa. Ja powiem wam szczerze, w sumie się nie spodziewałem, że ona, myślałem, że ona ogląda moje filmiki i tutaj będzie chciała Eldorado. No nie, spadłem, Eldorado napisać. Dobra, konia nie zauważyła, więc jest spoko, bo już by chciała pewnie sobie pojechać nim z powrotem do Wojanowic. Nie, dobra, dobrze, wypuściła wszystkich naszych wieśniaków, którzy oczywiście byli w salonie. I sobie, no nie, tu mały jest? Skąd tu się mały wziął? Mały villager, halo, idziemy spać do domu. Proszę wracać do rodziców. O, dobra. Tutaj ci... Co wy robicie tutaj za tą doniczką? Kati zeszła tutaj, gdzieś była. Czy ona weszła na górę? Patrzcie, ona jest na górze tutaj. I ona sobie schodzi po drabinkach z powrotem na dół. Okej. No nie, skoczyła na villagera tutaj leżącego. Okej, dobra, patrzcie, co ona dalej będzie robiła. Czy ona idzie do kotów, czy ona będzie jeszcze coś robić? Nie mam pojęcia. Dobra, oswaja koty? Nie. Dobra, oświetla wioskę, więc jest całkiem spoko. Patrzcie, będzie oświetlała. No to w sumie jest spoko, bo żeby tutaj żadne creepery, nic się nie spawnowało. Tym bardziej, że matrunerowice naprawdę są tutaj bezpieczne, bo te, powiem wam szczerze, że te szalone creepery boją się naszych kotków, więc jest spoko. Ja się cieszę bardzo, tym bardziej, że jeden mały został utuczony. Nie, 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 nie. O nie, znalazła konia. Kurczę, i ona odjedzie już teraz? Nie gadajcie. Kurczę. O nie, to... Dobra, ona patrzy butoniem. Dobra, musi go wypchać teraz, albo sobie smycz jakąś ogarnąć. Więc albo na ten, może pewnie na łódkę. Nie wiem, jakoś by dało radę zawsze. Ale zobaczymy, zobaczymy, co ona tu kombinuje, bo widzę, że tam leci. Ma smycz! Patrzcie, zabrała konia! No nie! Dobra, ej, będzie trzeba... <laughs> Co? Konik! Nie! Żegnaj. Dobra, coś ona tam niszczy, tabliczkę czy coś? Nie, ona chce po prostu wyjechać stąd. Z tym koniem moim. Halo. No dobra, moi drodzy, odwiedziny Kati były naprawdę śmieszne, bo ona naprawdę tutaj zaczęła nam dekorować wszystkie domki, po prostu obrazy dawać. Ładnie, ładnie, całkiem ładnie to wygląda. Dobra, nie wiem, co ona tam kombinuje. Patrzcie na to. Czy ona tam robi bazę? Czy co? Czy co tam będzie?
Halo, nie mam pojęcia. Wkopuje się w dół. Czyżby tam była jej później baza? Halo, nie wiem, ja to muszę podejść, zobaczyć. Dobra, szybko na łódce, żeby... Dobra, muszę wejść na łódkę i żeby ona tylko nie widziała, że ja tutaj łódką płynę. O, co ten koń robi? Jaki breakdance'y? Co ten koniu robisz? Okej, dobra, wychodzę stąd. Co ona tam zrobiła? O kurczę, szybko muszę coś z ręki wyrzucić. Okej, mam minutę. Dobrze, patrzcie, coś tutaj jest. Okej, ale to będziemy musieli sprawdzić, co ona tam schowała. Dobra, Kati, czy ona wraca z tym koniem, czy po prostu popłynie sobie z nim w siną dal, ale nie mam pojęcia. Dobra, tutaj jest ten villager, który był. Cały czas on tutaj jest. Okej, Kati teraz jeździ dalej na koniu. I musimy się napić chyba potki zaraz, bo 8 minut mi minie. Dobra, moi drodzy, to by było chyba tyle, bo Kati ewidentnie tutaj... O nie, ona zniknęła. Jest za daleko, jest za daleko, ja nic nie widzę. Okej, dobra, jeździ po naszym polu. Dobra, moi drodzy, to by było chyba na tyle. Ja mam 20 sekund niewidki, więc muszę zgrzewać stąd jak najszybciej. I chyba to by było na tyle, więc moi drodzy, zostawiajcie łapencję w górę, napiszcie w komentarzu, jak wam się film podobał i pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, wbijajcie na mój drugi kanał. No i pamiętajcie, żeby tutaj nie pisać dla Kati o niej pod odcinkami, że po prostu ją śledziłem i widziałem, że ona tutaj robi mi różne jakieś prankusie. Więc moi drodzy, ja się pojawiam i zostawiajcie łapencję w górę, subskrypcję bardzo mile wskazano. No to co, to by było na tyle i widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia i Eldorado z wami niech będzie!